Dziś opowiem Państwu o wyjątkowym składniku, którego wystarczy stosować w ilości zaledwie 1 grama dziennie, a nawet mniej, aby uzyskać szerokie korzyści zdrowotne. Na jego spożywaniu zyskają zarówno osoby młodsze, jak i starsze. Od razu powiem, że mam na myśli resweratrol. Zapewne osoby, które kiedykolwiek słyszały o resweratrolu, to kojarzą go głównie z czerwonym winem, ponieważ jest ono jednym z jego lepszych źródeł pokarmowych. Powszechnie przyjęło się, że to właśnie obecność resweratrolu sprawia, że wino czerwone przynosi pewne korzyści zdrowotne, ale o tym powiem więcej w dalszej części programu. W każdym razie resweratrol to związek z grupy polifenoli, który odznacza się bardzo silnymi właściwościami przeciwutleniającymi, dzięki którym wykazuje efekt prozdrowotny, który chciałbym teraz omówić. Resweratrol jest przede wszystkim sprzymierzeńcem naszego układu krążenia. Skorzystać mogą na nim na przykład osoby zmagające się z nadciśnieniem tętniczym. W jednym z opracowań naukowych jego autorzy zauważyli, że dawki resweratrolu w wysokości od 0,25 do 1 grama dziennie pomagają obniżyć ciśnienie tętnicze. Według publikowanych danych, na skutek stosowania resweratrolu można spodziewać się redukcji skurczowego ciśnienia krwi na poziomie nawet aż 12 mm słupa rtęci, co oznacza bardzo dobrą skuteczność działania. Tu jednak zaznaczę, że niższe dawki nie wywołują takiego korzystnego efektu. Od razu też powiem, że w przypadku osób z nadciśnieniem tętniczym resweratrol działa ochronnie na serce. Najnowsze doniesienia z 2023 roku jednoznacznie wskazują, że stosowanie tego składnika łagodzi niekorzystną przebudowę lewego przedsionka serca, poprawia funkcje rozkurczowe lewej komory i zmniejsza zwłóknienie serca. Czyli jak się okazuje, resweratrol nie tylko obniża ciśnienie tętnicze, ale jednocześnie chroni serce przed uszkodzeniami spowodowanymi mechanizmami patologicznymi towarzyszącymi nadciśnieniu. Jak chodzi o układ krążenia, to warto też wspomnieć, że resweratrol ma zdolność do obniżania poziomu trójglicerydów we krwi. Opracowanie naukowe z 2022 roku dowiodło, że dostarczanie omawianego składnika spowodowało redukcję trójglicerydów średnio o 8,5 mg na decylitr. Przy czym dodam, że w niektórych pojedynczych badaniach efekt ten był jeszcze wyższy i wyniósł nawet kilkanaście miligramów. Przy okazji od razu też powiem, że resweratrol pomaga przywrócić równowagę pomiędzy poziomem lipoprotein o wysokiej gęstości, czyli cholesterolem HDL, a lipoproteinami o niskiej gęstości, czyli LDL. Taka równowaga jest bardzo ważna, aby zapobiec powstawaniu zmian miażdżycowych w naszych naczyniach krwionośnych, o czym mówiłem w jednym z wcześniejszych filmów poświęconemu cholesterolowi.
Można więc uznać, że poprzez to działanie resweratrol wykazuje jednocześnie właściwości przeciwmiażdżycowe. Również i w tym przypadku skuteczne okazały się dawki rzędu 0,5 do 1 grama dziennie. Kolejną grupą osób, które mogą zyskać na stosowaniu resweratrolu, są osoby zmagające się z podwyższonym cukrem we krwi, w tym osoby w stanie przedcukrzycowym i z cukrzycą. Jest to spowodowane tym, że resweratrol wykazuje działanie hipoglikemizujące, czyli obniżające stężenie glukozy we krwi. W pracy, do której udało mi się dotrzeć, jej autorzy wskazali, że stosując resweratrol w ilości około 0,5 do 1 grama dziennie, można oczekiwać redukcji poziomu glukozy średnio aż o 13 mg na decylitr. Przy czym dodam, że w niektórych przypadkach efekt ten może być o wiele wyższy i wynieść nawet 23 mg. Dodatkowo badacze zauważyli, że u osób dostarczających resweratrol doszło do obniżenia wartości parametru o nazwie hemoglobina glikowana. Nie wdając się w szczegóły, powiem, że oznacza to, że resweratrol działa we wspomnianym zakresie długofalowo i poprawia zdrowie osób z zaburzoną gospodarką węglowodanową, w tym z cukrzycą. Tutaj wspomnę, że jeśli moje filmy takie jak ten są dla Państwa wartościowe, to dużo ciekawej wiedzy w pigułce przekazuję też w moim darmowym newsletterze o zdrowiu, który nazwałem Porannym Dziennikiem Zdrowia. Taka nazwa wzięła się stąd, że newsletter wysyłam od poniedziałku do piątku o 6 rano do porannej kawy lub herbaty. Aby się na niego zapisać, zapraszam na www.drbartek.pl/dziennik. Resweratrol przynosi też korzyści zdrowotne naszym nerkom. Eksperci jednoznacznie zauważyli, że stosowanie tego składnika usprawnia pracę nerek. Mówiąc konkretnie, u badanych osób doszło do obniżenia stężenia mocznika i kreatyniny we krwi, czyli dwóch ważnych parametrów, które są oceniane, aby sprawdzić stan nerek. Mało tego, podawanie resweratrolu spowodowało zwiększenie filtracji kłębuszkowej. Oznacza to, że za sprawą resweratrolu nerki były bardziej skuteczne w filtrowaniu krwi, które jest jedną z najważniejszych funkcji, jakie nerki pełnią w naszym organizmie. Skoro poruszyłem już temat nerek, czyli jednego z głównych narządów odpowiedzialnych za oczyszczanie naszego organizmu, to dwa słowa powiem też o wątrobie. Otóż jak się okazuje, resweratrol poprawia kondycję również i tego organu. Obszerna analiza badań z 2023 roku potwierdziła, że stosowanie resweratrolu przez osoby zmagające się z chorobami wątroby prowadzi do korzystnego obniżenia aktywności enzymów wątrobowych, takich jak aminotransferaza alaninowa, czyli ALAT, i gamma-glutamylotransferaza, która jest zapisywana w skrócie jako GGPT. Poprawa tych dwóch parametrów wątrobowych oznacza, że u osób chorych resweratrol usprawnia funkcjonowanie wątroby. Wobec tych informacji, jeśli zmagają się Państwo z chorobami wątroby, takimi jak na przykład stłuszczenie, to warto rozważyć włączenie resweratrolu do diety. W kwestii właściwości zdrowotnych resweratrolu warto powiedzieć też o tym, że cząsteczka ta może poszczycić się działaniem przeciwzapalnym.
W ostatnich latach powstało kilka dobrej jakości publikacji naukowych, które potwierdziły, że stosowanie resweratrolu powoduje obniżenie stężenia krążących w ciele substancji prozapalnych, takich jak białko C-reaktywne, czyli CRP, a także czynnik martwicy nowotworu alfa zapisywany jako TNF-alfa. Oznacza to, że resweratrol jest jednym ze składników pokarmowych, który przyczynia się do złagodzenia ogólnoustrojowego stanu zapalnego. I w tym miejscu chciałbym wtrącić, że to właśnie przewlekły stan zapalny toczący się w naszym organizmie jest jedną z głównych przyczyn rozwoju chorób metabolicznych. Dlatego też można uznać, że włączenie do diety resweratrolu jest jednym z elementów zapobiegających pojawieniu się różnych schorzeń. A jeśli chcieliby Państwo nieco więcej dowiedzieć się o stanie zapalnym, jego skutkach i metodach jego ugaszania, to zapraszam do zapoznania się z moim filmem z dnia 27 kwietnia tego roku. Od razu też dodam, że poprzez swoje działanie przeciwzapalne wiele wskazuje na to, że resweratrol znajduje zastosowanie u osób cierpiących na choroby stawów. W doświadczeniach na zwierzętach badacze zauważyli, że omawiany składnik zmniejsza obrzęk stawów, a także łagodzi w nich stany zapalne. Co więcej, w literaturze naukowej znajdziemy szereg badań naukowych, które potwierdzają korzystne efekty nie tylko w przypadku zwierząt, ale również i ludzi. Dla przykładu eksperci zauważyli, że w grupie osób otrzymujących resweratrol doszło do złagodzenia aktywności reumatoidalnego zapalenia stawów. Mam tu na myśli m.in. zmniejszenie obrzęku i tkliwości stawów. Taki efekt został odnotowany po 3-miesięcznym stosowaniu resweratrolu w ilości 1 gram dziennie. W innym zaś doświadczeniu odnotowano z kolei złagodzenie bólu u osób z chorobą zwyrodnieniową stawu kolanowego. Zgodnie z tymi informacjami można uznać, że resweratrol jest składnikiem pomocnym w łagodzeniu chorób stawów. Dzięki resweratrolowi można również spowolnić starzenie się naszego mózgu. Jak wiadomo, im jesteśmy starsi, tym intensywniej zachodzą w mózgu pewne zmiany neurodegeneracyjne, które prowadzą na przykład do rozwoju choroby Alzheimera i przyspieszają jej przebieg, jeśli już ona wystąpi. Z kolei na podstawie przeprowadzonych badań naukowcy uważają, że resweratrol może spowolnić te niekorzystne zmiany starcze. Wynika to m.in. z tego, że zwiększa on przepływ krwi w mózgu, jak również zmniejsza stan zapalny w tym organie. Poza tym poprawia on tak zwaną plastyczność mózgu, czyli zwiększa on zdolność tkanki nerwowej do tworzenia nowych połączeń, co dodatkowo usprawnia funkcjonowanie mózgu. Ponadto doświadczenia na zwierzętach pokazały, że może on również hamować utratę komórek mózgowych. Aby nie być gołosłownym, to powiem od razu, że badania wykonane z udziałem ludzi dowodzą, że resweratrol opóźnia spadek funkcji poznawczych, takich jak na przykład pamięć, wśród osób już dotkniętych chorobą Alzheimera. Pozostając w temacie korzystnego wpływu resweratrolu na zdrowie, krótko jeszcze ustosunkuję się do powszechnie powielanych informacji, jakoby cząsteczka ta wydłużała nasze życie. Otóż takie przekonanie wzięło się stąd, że pojedyncze doświadczenia przeprowadzone na różnych organizmach rzeczywiście pokazały, że stosowanie resweratrolu wydłużało ich życie.
Jednak mowa tu o organizmach takich jak drożdże, nicienie, muszki owocowe, pszczoły i ryby. Dla przykładu, w przypadku muszek owocowych odnotowano wydłużenie ich życia o 10 do 30%. Jako że żyjątka te żyją średnio 30 dni, to był to 1 do 3 dodatkowych dni. Myślę jednak, że nie muszę nikogo przekonywać, że daleko nam do jakiegokolwiek pokrewieństwa ze wspomnianymi przeze mnie organizmami i nie można przekładać uzyskanych na nich wyników na nasz organizm. Zresztą badania wykonane na myszach, czyli organizmach, do których nam bliżej niż na przykład do muszek owocowych, dowiodły, że resweratrol nie wydłuża ich życia. Wobec tych informacji chciałbym zaprzeczyć, jakoby resweratrol był cudownym eliksirem na długowieczność. Niemniej, jeśli weźmiemy pod uwagę właściwości zdrowotne, o których powiedziałem, to można uznać, że składnik ten pomaga nam dłużej zachować zdrowie, co oczywiście może w pewien sposób przełożyć się na dłuższe życie. Aby skorzystać na działaniu prozdrowotnym resweratrolu, to oczywiście należy dostarczać go w odpowiednich ilościach. Tu z przykrością muszę powiedzieć, że naturalne produkty zawierają bardzo małe ilości tego składnika. Dla przykładu, jednym z najlepszych źródeł resweratrolu jest czerwone wino. W wariancie optymistycznym zawiera ono około 6 mg resweratrolu w przeliczeniu na jeden 200 ml kieliszek. Aby osiągnąć dawki wykorzystywane w badaniach, należałoby zatem wypijać każdego dnia od kilkunastu do nawet ponad 100 kieliszków wina. A w takim przypadku ilość dostarczonego alkoholu i związane z tym konsekwencje zdrowotne zdecydowanie przewyższałyby potencjalne korzyści z dostarczenia dużych dawek resweratrolu. Zgodnie z tym mogę też powiedzieć, że bardzo mało prawdopodobne jest, aby to obecność resweratrolu miała istotny wpływ na pewne walory zdrowotne czerwonego wina. Do innych produktów zawierających resweratrol zaliczam też czarne winogrona, w tym szczególnie skórki winogron, żurawinę, borówkę brusznicę, czerwoną porzeczkę, truskawki, a także orzeszki ziemne. Niemniej zawartość w nich resweratrolu jest jeszcze niższa niż w czerwonym winie. Dlatego też jeśli zależy nam na dostarczeniu wspomnianego składnika, to prawdopodobnie pozostaje nam sięgnąć po gotowe preparaty. Zresztą przeprowadzone badania pokazały, że dostarczanie resweratrolu w postaci zwykłych produktów spożywczych jest prawdopodobnie niewystarczające, aby odnieść zauważalne korzyści zdrowotne. Jeśli chodzi o naturalne źródła resweratrolu, to jeszcze jako ciekawostkę powiem, że resweratrol znajduje się też w roślinie o nazwie rdestowiec japoński. Jest ona szeroko stosowana w tradycyjnej medycynie chińskiej. Przypisuje się jej działanie przeciwzapalne, przeciwutleniające, antynowotworowe, przeciwwirusowe oraz neuro- i kardioprotekcyjne, czyli ochronne na serce i układ nerwowy. Poza tym rdestowiec japoński jest postrzegany jako potencjalny lek na zapalenie stawów i wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Oczywiście poza resweratrolem zawiera on szereg jeszcze innych związków o korzystnym wpływie na zdrowie.
Niemniej muszę podkreślić, że wymienione teraz przeze mnie właściwości rdestowca japońskiego nie zostały dotychczas dokładnie przebadane z udziałem ludzi, a jedynie zostały udowodnione w doświadczeniach laboratoryjnych i badaniach na zwierzętach. Jeśli jednak chcieliby Państwo wypróbować na sobie działanie rdestowca japońskiego, będącego źródłem m.in. resweratrolu, to w niektórych sklepach zielarskich można znaleźć jego suszone kłącze, z którego sporządza się herbatkę. Aby ją przygotować, należy zalać jedną łyżkę kłączy jedną szklanką wody, a następnie całość doprowadzić do wrzenia, gotować przez około 20 minut pod przykryciem, po czym odstawić na pół godziny. Po tym czasie herbatkę spożywamy. Zalecane stosowanie to pół szklanki 2 do 4 razy dziennie. Przy okazji jeszcze dodam, że to właśnie rdestowiec japoński jest bardzo często wykorzystywany do produkcji preparatów zawierających czysty resweratrol. W przypadku, gdy zdecydują się Państwo na sięgnięcie po resweratrol w postaci ekstraktu w kapsułkach, to powołując się na badania naukowe, najlepiej go przyjmować w ilości od 500 do 1000 mg dziennie, czyli jest to pół lub 1 gram resweratrolu. Oczywiście na początek można spróbować też mniejszych dawek, rzędu 150 do 250 mg na dobę, niemniej nie ma pewności, że okażą się one tak samo skuteczne. Przy okazji też od razu dodam, że resweratrol występuje w dwóch formach chemicznych, a mianowicie jako cis-resweratrol i trans-resweratrol. I według literatury fachowej bardziej aktywną formą jest trans-resweratrol, stąd wybierając dla siebie odpowiedni preparat, warto spojrzeć do składu, czy na pewno zawiera on taką formę. Jak chodzi zaś o bezpieczeństwo stosowania resweratrolu, to mogę powiedzieć, że jest to związek, który nie powoduje skutków ubocznych, a przynajmniej w dawkach, o których Państwu powiedziałem. Niemniej należy mieć na uwadze fakt, że związek ten może wchodzić w pewne interakcje z lekami, zaburzając ich działanie. Szczególnie mam tu na myśli leki przeciwzakrzepowe. Stąd jeśli przyjmują Państwo jakiekolwiek leki, to albo należy zrezygnować ze stosowania resweratrolu, albo zrobić sobie około 5-godzinną przerwę pomiędzy braniem leków a sięganiem po ten składnik. Jeśli mowa o pewnych przeciwwskazaniach, to dodam też, że istnieje pewne prawdopodobieństwo, że resweratrol będzie utrudniał wchłanianie żelaza z przewodu pokarmowego. Dlatego też jeśli ktoś z Państwa zmaga się z anemią z niedoboru żelaza, to nie zalecam jednoczesnego przyjmowania resweratrolu i preparatów z żelazem, a także stosowania resweratrolu w okolicach spożywanego posiłku bogatego we wspomniany pierwiastek. Z uwagi zaś na nie do końca poznany profil bezpieczeństwa resweratrolu w odniesieniu do kobiet ciężarnych i rozwijającego się płodu, nie zalecam jego stosowania w okresie ciąży. Jak można było się przekonać, resweratrol należy do substancji o szerokim spektrum działania prozdrowotnego i w niektórych jednostkach chorobowych może być naprawdę pomocny. A jeśli interesują Państwa jeszcze inne pojedyncze składniki, które mogą wzmocnić nasze ciało, to zachęcam do zapoznania się z programem, w którym opowiadam o koenzymie Q10. Aby go obejrzeć, wystarczy kliknąć na miniaturę, która pojawiła się na ekranie. A na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.